Cześć! Po krótkiej przerwie wracamy z najnowszymi wiadomościami ze świata M M A. Zapraszamy do oglądania. Michał Oleksiejczuk przegrał walkę na gali U F C on A B C siedem Sandhagen versus Nurmagomedow. Polak zapewnia jednak, że wróci na drogę zwycięstw i dziękuje za wsparcie fanów. trzeciego sierpnia w Abu Dhabi do klatki U F C powrócił Michał Oleksiejczuk. Podczas gali U F C Fight Night Sandhagen versus Nurmagomedow Michał zmierzył się z niepokonanym Szarą Magomedowem i przegrał z nim na punkty. Starcie zostało wybrane najlepszą walką wieczoru. Po przegranej Michał napisał w mediach społecznościowych: Zrobiłem, co mogłem, przyjaciele. Wrócę, obiecuję. Nie wiem, jak mam wam dziękować za wsparcie. Chciałem, żebyście byli ze mnie dumni i w końcu tak będzie. Tony Ferguson przegrał kolejną walkę w oktagonie U F C. Amerykanin zapowiedział, że nie chce kończyć kariery, ale musi przemyśleć swoją obecną sytuację. Po walce Ferguson zdjął rękawice i powiedział: Nie chcę kończyć kariery, naprawdę nie chcę, ale kocham U F C i nie chcę iść nigdzie indziej. Nie odłożę więc obu rękawic, jedną zatrzymam, na wszelki wypadek. Wrócę do domu, porozmawiam z żoną, przytulę dzieci, a teraz będę się cieszył pobytem tutaj. Khabib Nurmagomedow wystosował pokrzepiającą wiadomość do Tony'ego Fergusona po U F C on A B C siedem, na której Tony przegrał z Michaelem Chiesą. Według Nurmagomedowa jego niedoszły rywal powinien zakończyć karierę w oktagonie. To nie była dla mnie niespodzianka, bo on ma czterdzieści lat. Chcę życzyć mu wszystkiego najlepszego. Jest naprawdę jednym z najlepszych w historii w U F C. Chcę życzyć mu wszystkiego dobrego. Jego życie dopiero się zaczyna, bo ma tylko czterdzieści lat. Skończył karierę w M M A, teraz czas na inne życie, dużo lepsze. Mimo wygranej na U F C on A B C siedem z Corym Sandhagenem, Umar Nurmagomedow nie był zadowolony ze swojego występu w oktagonie w miniony weekend. Niepokonany Dagestańczyk prawdopodobnie zapewnił sobie walkę o pas mistrzowski U F C. Dagestańczyk w mediach powiedział: Nie jestem zadowolony z tej walki. To był dobry występ w stójce, ale jeśli mówimy o grapplingu i kontroli, nie zawalczyłem dobrze. Myślałem, że go zmiażdżę w parterze, ale jest twardy, jest dobry. Był zbyt dobry, miał mocne kopnięcia, był naprawdę twardy. Myślę, że ma ode mnie więcej doświadczenia w oktagonie, ale wygrałem, więc jestem szczęśliwy. Javier Mendez, wieloletni trener Khabiba Nurmagomedowa, dalej współpracuje z byłym mistrzem U F C. Teraz jednak obaj działają w roli trenerów i zdaniem Mendeza Khabib bardzo dobrze rozwinął się w swojej nowej roli. W rozmowie z dziennikarką Helen Ye przyznał, że były mistrz świetnie radzi sobie w nowej roli. Khabib jest dziś bardziej liderem, prowadzi wszystko tak jak jego ojciec. Ja pojawiam się i dodaję pewne detale, małe rzeczy tu i tam, robię swoje, a szczerze powiedziawszy, Khabib zawsze trenował tych gości, nawet kiedy jeszcze walczył. On dziś perfekcyjnie prezentuje również techniki stójkowe, wspaniale działać razem z nim. Mendez dodał również, że cieszy się, gdy Khabib pojawia się też w narożniku zawodników.
Świetnie jest mieć go w narożniku. Jedyne, czego się zawsze obawiam, to że porwą go emocje i zawsze mu powtarzam, żeby podchodził do tego spokojniej. Khabib ma dar i pasję. Dana White, szef U F C, kolejny raz stanął w obronie Jona Jonesa. Tym razem szef organizacji skrytykował ranking bez podziału na kategorie wagowe, w którym według niego numerem jeden powinien być Bones. Dana White w rozmowie z Kevinem Iole powiedział: Jon Jones jest obecnie numerem trzy rankingu bez podziału na kategorie wagowe U F C. To jest kurwa jedna z najbardziej śmiesznych, żenujących, głupich, debilnych rzeczy w popierdolonej historii rankingów. Jon Jones to nadal aktywny zawodnik. Pokonał Ciryla Gane'a, doznał kontuzji, miał walczyć, teraz zawalczy w listopadzie. Jon Jones to numer jeden rankingu bez podziału na kategorie wagowe. Koniec historii. Jeśli chcesz dać na drugie, trzecie miejsce Islama Machaczewa, Alexa Pereira, okej. Jeśli ktoś daje kogokolwiek ponad Jona Jonesa, to nie wie kurwa nic o sportach walki. Conor McGregor już od ponad roku ma wrócić do klatki U F C. Ostatecznie jednak cały czas nie wiadomo, kiedy się w niej pojawi. Irlandczyk ma zmierzyć się z Michaelem Chandlerem, ale cały czas data ich walki nie jest ustalona. Conor miał zawalczyć z Chandlerem w czerwcu, jednak wypadł ze starcia z powodu złamania palca u stopy. Niedawno poinformował, że rozmawia z U F C o nowej dacie starcia. Dana White, szef U F C, przyznał natomiast, że liczy, iż do walki dojdzie jeszcze w tym roku. Conor w jednej z najnowszych wymian zdań z fanami na serwisie X został zapytany o to, czy celuje w grudniowy powrót do klatki i odpowiedział krótko: tak. McGregor opublikował też wideo z jednego ze swoich treningów. Sami zobaczcie, w jakiej aktualnie formie jest legenda U F C. Podczas gali U F C trzysta cztery Edwards versus Muhammad dwa, która odbyła się dwudziestego ósmego lipca w Manchesterze, do klatki U F C powrócił Marcin Prachnio i przegrał starcie z Modestasem Bukauskasem. Po walce Marcin napisał na Instagramie: Czasami walka nie idzie po naszej myśli. Zerwałem biceps w drugiej rundzie i nie udało mi się wygrać, ale dałem z siebie wszystko. Chciałbym podziękować wszystkim fanom, rodzinie i bliskim za ogromne wsparcie. Jesteście niesamowici. Szczególne podziękowania dla mojego teamu, Martin, Daria i Costello, za wsparcie i przeżycie tej niesamowitej przygody razem. Całe życie to nauka, a ta walka to tylko jeden z rozdziałów. To nie jest moje ostatnie słowo, wrócę silniejszy. Mam nadzieję, że mimo przegranej walka wam się podobała. Pozdrawiam was. Kończąc karierę sportową, Joanna Jędrzejczyk nie kryła, że chciałaby zająć się wspieraniem polskich zawodników i działać w branży menadżerskiej. Joanna nie kryła również, że była i jest osobą pomagającą Mateuszowi Gamrotowi, a teraz działa wspólnie z Robertem Bryczkiem. W jednym z najnowszych wpisów Jędrzejczyk w mediach społecznościowych można przeczytać: Nie jesteśmy jednym teamem, ponieważ razem pracujemy. Jesteśmy teamem, ponieważ siebie szanujemy, ufamy sobie i o siebie dbamy. Robert Bryczek miał zawalczyć na ostatniej gali U F C w Manchesterze, ale niestety kontuzja, a finalnie operacja go powstrzymała. Trzy miesiące rekonwalescencji i wracamy do boju U F C.
Wcześniej natomiast Joanna opublikowała również zdjęcie z Robertem Ruchałą, tymczasowym mistrzem K S W, i napisała: Idzie nowe, czekacie na kolejną walkę Roberta? Do wpisu dodała również hashtag J J Stars Management. Mateusz Gamrot wróci do klatki największej organizacji M M A na świecie. Podczas gali U F C trzysta pięć w Perth Polak podejmie Dana Hookera. W rozmowie na kanale Klatka po klatce z Arturem Mazurem zawodnik Czerwonego Smoka opowiedział nam, jak przechodzi przygotowania do tej walki.
Polski, wiesz, w Zakopanem, gdzie tam zostawiłem wszystko z siebie, co miałem i jeszcze więcej. Więc ten tydzień, o który pytasz, to tak jakby z, odczuwałem skutki tak jakby jeszcze tej pracy wcześniejszej, ale naprawdę jest świetnie. Od rana zrobiliśmy zapasy, później jeszcze pięć razy pięć light sparring w Czerwonym Smoku. <laughs> Więc, e, więc naprawdę super, wiesz, no jutro dynamika, eksplozywność, następny, następny tydzień i lecimy.
W kontynuacji rozmowy prowadzący wywiad Artur Mazur nie mógł przejść obok nowiny, że Gamer pozostanie na dłużej z U F C oraz historii całej rozmowy z U F C o przedłużeniu umowy. Zobaczcie, co powiedział zawodnik z Poznania.
W kontrakcie.
Sam byłem miło zaskoczony wiadomością od Dana Lamberta, że nowy kontrakt, e, dogadał nowy kontrakt generalnie przed tą walką. Więc e, ja w... była to miła niespodzianka, znaczy była to miła niespodzianka, ale coś było na rzeczy, bo tak jakby, bo zawsze kiedy dostaję informację o przeciwniku, no to automatycznie na tego samego dnia albo kolejnego dnia przychodzi kontrakt. Tutaj ten kontrakt nie przychodził, no nie wiem, z dwa albo z trzy tygodnie, naprawdę zostało już oficjalnie to puszczone przez U F C, a kontraktu dalej nie było. I tu mi coś świstało po głowie, co, co może być na rzeczy. I nagle pewnej nocy przyszła wiadomość, że Dan Lambert wymieniał się tam z U F C spostrzeżeniami, różnymi zdaniami i doszli do porozumienia. Podpisałem nowy kontrakt na kolejne walki e, z dużo lepszą cyfrą, e, więc, więc miło, bo, bo tak jakby przed tym miałem w, w moim mniemaniu, że muszę dobre dać show w Australii, żeby podpisać dobry nowy kontrakt. E, najwidoczniej U F C dalej jest zainteresowane moimi usługami pomimo tego występu w Australii, więc, więc cieszy mnie to.
Na sam koniec dziennikarz poruszył temat Islama Machaczewa oraz wspominanej kontuzji, o której informowaliśmy w poprzednich odcinkach. Dziennikarz zadał także pytanie, ile dzieli Gamera od walki o pas.
Nie, myślę, że nie chodzi o walki, myślę, że chodzi o ten entertainment tutaj, wiesz co chodzi o tą walkę roz, taką widowiskową, dobre skończenie. Jeżeli to się wydarzy w, w Australii i się wszystko dobrze poskłada w U F C, no to może być właśnie ta jedna walka tylko, nie?
Wiesz, no bez wątpienia mam mocne papiery na to, żeby zawalczyć za Rahmanem o ten pas, no bo jestem poza Islamem jedynym gościem, z którym z nim wygrał w kategorii. Więc to jest mocny taki atrybut, plus jestem w, e, aktualnie piąty, wygram z Hookerem, będę miał dobrą serię zwycięstw i teraz ta, wiesz, widowiskowość dobra, no to naprawdę wszystkie te rzeczy, czynniki mogłyby się zgrać, że mógłbym zawalczyć o ten, o, znaczy mógłbym, mógłbym dostać propozycję po prostu walki, tylko wiesz, to też jest biznes, to też wszystko musi się skroić w U F C.
Podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt osiem w Lublinie, która odbędzie się czternastego września w hali widowiskowo-sportowej R C S, prawdziwy specjalista od poddań Mariusz Joniak zmierzy się z Islamem Dżabrejlowem, zdobywcą mistrzowskiego pasa niemieckiej organizacji We Love M M A. Joniak stoczył trzy walki w K S W, zadebiutował wygrywając z Sebastianem Romanowskim na gali X T B K S W Colosseum. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przegrał z Milianem Zdrawkowiciem, co przerwało jego serię siedmiu zwycięstw. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pokonał Tobiasza Le na gali K S W dziewięćdziesiąt jeden. Joniak posiada czarnego pasa w brazylijskim jiu-jitsu, z dwunastu zwycięstw osiem odniósł przez poddanie, a siedem razy wygrywał w pierwszej rundzie. Islam Dżabrejlow stoczył dwa pojedynki w K S W, zadebiutował w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przegrywając z Sebastianem Przybyszem. W drugim starciu na gali X T B K S W dziewięćdziesiąt pokonał Alfą Rochela Bez. Dżabrejlow zdobył pas mistrzowski wagi koguciej organizacji We Love M M A w dwa tysiące dziewiętnastym roku i dwukrotnie go obronił. Od dwa tysiące osiemnastego roku wygrał dziesięć pojedynków, w tym dwa przez nokaut i trzy przez poddanie. Początkowo rywalem Damiana Piwowarczyka na gali K S W dziewięćdziesiąt siedem miał być Maciej Różański, ale musiał wycofać się z pojedynku z powodu kontuzji. W jego miejsce wszedł Marcin Wójcik. Damian w programie M M A Studio przedstawił swoje spojrzenie na tę zmianę.
Można więcej wyczytać z jego walk, mam więcej materiału. Gdzieś tam Maciej Różański walczył bardziej za granicą, jeszcze nie walczył w K S W, ale no generalnie szykuje się naprawdę mocna bitka z dwójką rankingową.
Piwowarczyk został zapytany również o to, czy jego nowy rywal nie stanowi większego wyzwania.
Wiesz, to właśnie na papierze szczerze zdaje mi się, że tak. Nie chcę tutaj lekceważyć oczywiście Macieja. Liczyłem generalnie na tą walkę, bo też chciałem się sprawdzić z nim w parterze. Słyszałem, że to czarny pas, widziałem też jego Tapologii, że tam dziewięć różnych skończeń generalnie, także to było fajne takie wyzwanie, coś innego niż ostatnie walki. No ale Marcin Wójcik myślę, że generalnie będzie dla mnie trudniejszym zawodnikiem. Też sprawia w ogóle już takie wrażenie, jak na niego patrzę, że jest naprawdę mocny fizycznie. Dobrze też obala, ma te mocne zapasy, jak i stójkę w ostatniej, w przedostatniej walce w sumie podłączył jednym ciosem Frankensteina, więc No będzie to naprawdę mocne wyzwanie, ale jestem gotowy oczywiście.
Wrócimy jeszcze do tematu Damiana Janikowskiego, który ostatnio gościł w programie Łukasza Jurkowskiego, o czym także już informowaliśmy w ostatnich odcinkach. Janikowski przegrał na pełnym dystansie walkę o pas wagi średniej z Pawłem Pawlakiem. Teraz Damian chce nieco odpocząć i zaleczyć rany po walce, o czym powiedział w programie Jura Sówka.
W wrześniu wracam na matę i, i czekamy.
Ale tak sportowo, o wakacjach zaraz pogadamy, bo ja tutaj, wiesz, <laughs>
No to tak sportowo, no to wracam, wracam we wrześniu, wiesz, yy, yy, na matę, dochodzę do siebie i czekamy na datę gali, w której by mnie K S W widziało.
Jedna gala jest chyba we wrześniu, nie? To za wcześnie dla ciebie, bo to twoje, twoje rejony, chyba Lubin, nie?
Nie, no myślę, że to jest dużo, nie, no dużo za wcześnie. No ja, wiesz, tak naprawdę do, do końca wakacji, do września to myślę, że mi się te moja ręka i noga to będą goić, bo to są kości obite, a one się nawet czasami potrafią dłużej goić niż połamane kości.
Mhm.
Damian odniósł się również do sprawy ewentualnego terminu powrotu do rywalizacji.
Także no tutaj no w listopadzie jest setna jubileuszowa gala, no i w grudniu wyjazd chyba tam do Francji, więc ja coś bym celował, żeby w tym roku jeszcze walkę zrobić, żeby jednak zachować tą ciągłość i dwie walki w ciągu roku.
Do całego wywiadu odsyłam na kanał Łukasza Jurkowskiego, link w opisie. Mariusz Pudzianowski, jak co poniedziałek, wrzuca na swoje social media sprawozdanie z całego poprzedniego tygodnia oraz jak u niego z formą. W najnowszym wideo dodanym przez legendę K S W Pudzian opowiedział, jaki ma plan na trening oraz nie zabrakło uszczypliwości do swoich antyfanów. Zobaczcie, co Pudzian miał do przekazania.
Na swoją salę, troszeczkę potrenować, zrobić dwie i pół godzinki uczciwego treningu, wrócić, prysznic, siusiu, paciorek i spać. I zatrzymajcie swoje durne komentarze, trole internetowe typu dogryzki. Byś se znalazł babę, byś se znalazł coś tam. Troszeczkę żenujące to jest, jak ktoś próbuje komuś coś rządzić. Śmieje się z tego wszystkiego z przymrużeniem oka, a tym bardziej ta, dru- ta druga połowa się z tego wszystkiego śmieje. Żeby ci, co tak piszą, byli w czynach dobrzy, jak w tym durnym, głupim pisaniu.
Robert Ruchała, tymczasowy mistrz K S W w wadze piórkowej, aktualnie nie ma jeszcze daty powrotu do klatki K S W. Robert na swoje social media dodaje od czasu do czasu krótkie story z aktualnej swojej dyspozycji. Zobaczcie, w jakiej aktualnie formie jest Ruchała oraz dajcie znać, z kim byście go widzieli w klatce K S W.
Krzysztof Głowacki w rozmowie z Michałem Tuszyńskim z Fansportu T V wypowiedział się o Szpilce. Spokojny i opanowany jest jednak tylko poza klatką. W niej szybko podpala się po ciosie rywala i idzie po głowę rywala. Nie zawsze kończy się to dobrze, co pokazało starcie z Arkadiuszem Wrzoskiem, powiedział Głowacki.
Ja się cieszę, że Artur tam kolana jeszcze nie dostał, jak poleciał do przodu. Czy nauczy się chłodnej głowy? Kurde, ciężko, no Artur się nie zmienia. Artur to jest cały czas Artur. On tu mówi, ok, wszystko fajnie poukładane, ale jak zbliża się walka, dobra, wychodzę, wychodzę i tak, wjeżdżam od razu i go rozwalam.
To prawda.
No i kurde, to jest cały Artur nasz. U niego chyba, u niego to się chyba raczej nic nie zmieni.
Dobra. Za to go kibice kochają. Część oczywiście nigdy gdzieś
Dokładnie tak, bo widowisko jest, zawsze gdzieś tam pogada, coś tam tu przepchnie się, tam przepchnie. Kibicom to się podoba, kochają go, ja to go lubię.